Dobra. Za wami drugi mecz finałowy z Polonią Bytom. Wygrywacie ten mecz, przedłużacie całą serię, więc jak podsumujesz waszą grę w tym dzisiejszym meczu?
Ja myślę, że wyciągnęliśmy wnioski z meczu, który był tydzień temu. Wyeliminowałyśmy wszystkie możliwe błędy, jakie robiłyśmy tydzień temu. I to nam zaskutkowało to, że dzisiaj wygrywamy ten mecz i wystarczymy jeden jeden.
Myślę, że to był taki idealny mecz w waszym wykonaniu?
No, idealny mecz to ciężko powiedzieć, co to znaczy idealny mecz. No, z każdym razem, jak gra się jeden mecz bardzo dobrze, to potem chce się grać jeszcze lepiej i każdy kolejny mecz będzie jeszcze bardziej idealny. Ciężko powiedzieć, czy to był nasz idealny mecz. To był mecz, który nam wystarczył, żeby się utrzymać jakby w, tej, w tym graniu o finał, znaczy o mistrzostwo, więc to jest najważniejsze. A czy on był idealny? Możemy grać brzydko, ale ważne, żebyśmy wygrali.
Podchodząc do tego meczu na pewno miałyście plan, jak chcecie tutaj zagrać. No a tymczasem to Polonia szybko zdobyła tą pierwszą bramkę. Myślisz, że ten plan szybko musiał zostać zmieniony albo nie wiem, trochę was ta bramka wybiła z rytmu albo z takiego nastawienia bojowego do tego meczu?
Nie, ja myślę, że plan był od samego początku wdrożony. E, wiadomo, gdzieś tam jakiś lekki błąd się pojawił, ale nie było zmiany planu. Taki był plan od początku. E, każdy plan ma jakieś luki, to była ta jedna. E, potem stanęłyśmy bardziej mocniej w obronie, e, ale wszystko, co sobie założyłyśmy przed meczem, było zrobione od A do Z.
Podejrzewam, że to był bardzo wyczerpujący mecz dla was i wiele was musiał siły kosztować ten dzisiejszy mecz.
E, siłę to raz, ale to chyba nie o siłę chodzi, psychicznie nas dużo kosztował, bo prawda jest taka, że nikt w nas chyba nie wierzył. Wszyscy już skreślili i, i wszyscy już ten puchar tak naprawdę tu przywieźli i, i już go chcieli tu zostawić i my wiedziałyśmy o tym i to z tyłu głowy i można się wypierać tego, że to nie wpływa na grę, ale to każda miała z tyłu głowy. Z tym, że myślę, że napędziło nas to trochę, bo my chcemy pokazać, że naprawdę da się wygrać. Pokazałyśmy, że da się wygrać i zostało nam jeszcze tylko jutro to pokazać.
Pamiętam, że na początku sezonu rozmawialiśmy też po meczu z Polonią i ty mówiłaś, że jeszcze w poprzednim sezonie oglądałaś ten finał i, i tak właśnie byłaś w szoku, jak tutaj Kojotki grają. Więc po tym całym roku, po całym praktycznie sezonie, jak smakuje zwycięstwo nad Polonią Bytom i to jeszcze w Bytomiu w wielkim finale?
Szczerze wspaniale, naprawdę. Najlepsza decyzja, jaką mogłam podjąć na ten sezon, to wspomóc tą drużynę. I to bardzo ładnie widać, jak ta drużyna ewoluuje. Z meczu na mecz, gdzie przegrałyśmy tutaj ten pierwszy mecz w sezonie, nabrałyśmy tempa, zgrałyśmy się, bo miałyśmy nowe zawodniczki i wygrywamy. I wygrywać ta drużyna będzie.
Jak myślisz, jakiego spotkania możemy się jutro spodziewać? No bo w tych dwóch dotychczasowych meczach zobaczyłyśmy, zobaczyliśmy bardzo dobrą grę Polonii, waszą bardzo dobrą grę, więc jutro chyba będzie taka kumulacja tych emocji i tej dobrej gry z dwóch stron.
Ja myślę, że to będzie najlepszy mecz sezonu pod względem takich emocji. Cieszy to, że na przykład nasza kobieca gra tyle widzów przyciągnęła, cała hala, napędza to, ale każdy wynik, jaki będzie, to będzie z przewagą dla nas.
Plan na jutro to będzie po prostu zagrać tak samo jak dzisiaj?
Tak.
To zapytam jeszcze na koniec o to, co wam się najlepiej... Dzisiaj pewnie wiele rzeczy wam się dobrze udawało, ale bardzo dobrze udawało wam się pewnie to, żeby trzymać z daleka Karolinę Późniewską, która na Jantorze was tak nękała. No dzisiaj wam się to udało i efekt jest jaki jest.
Tak, no efekt jest. Nie powiem, że nie, był to jeden z naszych planów. E, udało się utrzymać, no i myślę, że to też była część tego sukcesu naszego dzisiaj. Duża część.
Dziękuję bardzo i mam tutaj kogoś, kto chce zadać ostatnie pytanie.
Na koniec jeszcze jedno pytanie. Z kim gra ci się najlepiej w twojej drużynie?
Z całą drużyną. Tyle.
<laughs> Dzięki.
<laughs>